Chyba każdy ma znajomego, którego jazda samochodem kończy się zawałem, zawrotami głowy, przyspieszonym siwieniem. Kaśka powinna mieć kategoryczny zakaz prowadzenia samochodu. Ja nie wiem, co mną kieruje, że wsiadam z nią do tego samochodu i myślę, że dzisiaj będzie lepiej. Ruszamy. Ne, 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 jak na Hyperionie. Ona chyba zdawała prawo jazdy w Łomży. Przed nami rondo. Osoba, która jest już na rondzie, ma pierwszeństwo, prawda? <laughs> Macie coś bździ. Kaśka z trójki zredukowała na jedynkę. Jedynkę! Jedynkę to ja prawie zgubiłam. Ten samochód zawył jak kuna. To byłam ja. <laughs> A to była Kaśka. O, patrz, on nas pozdrawia! <laughs> Co mnie podkusiło, żeby wsiąść do tej maszyny zagłady z tą wariatką, to ja nie wiem. Mi się wydaje, że ona jadła Cheetosy. Jednego nie mogła przegryźć. Patrzcie, kurwa, prawo jazdy. Ty, o. Wiecie, jak wygląda stacja benzynowa, nie? Wjeżdżacie, tankujecie, wyjeżdżacie. No nie wszyscy tak robią. Kaśka zatankowała i zaczęła wykręcać między dystrybutorami. Ja wiem, że wy mi w to nie uwierzycie. Ja już kiedyś o tym mówiłam, to jest kategoria prawa jazdy F. Fajnie, fajnie, ale kto ci to wydał? Zwracam się teraz do pana prezydenta. Proszę zabrać tej kobiecie prawo jazdy. Ona je musiała znaleźć w chipsach, tu nie ma innego wytłumaczenia. Ona stwarza zagrożenie w ruchu, no! W każdym ruchu! Opcjonalnie możemy ją gdzieś zgłosić, jak nie wiem, będzie casting do Szybkich i Wściekłych. #KaśkaKubica.